Cząstki świadomości, które mają swoje ciała, skafandry w tym świecie, organy zmysłów, odczucia, sny. Padło pytanie o cierpienie zwierząt. Cierpienie to niska wibracja, a takie wibracje pozwalają spowalniać proces ewolucji świadomości na Ziemi. Znaczy to tylko tyle, że zadając cierpienie zwierzętom, człowiek krzywdzi siebie jako wszechobecne pole świadomości i na dodatek utrzymuje i przyczynia się do obniżenia wibracji świata i poziomu życia na nim jego wszystkich mieszkańców. Ale wpływ człowieka na zwierzęta to jedno i powoli ta świadomość i wrażliwość jednak wzrasta. To przyroda została skonstruowana jako system, gdzie silniejszy osobnik zjada słabszego. To nie jest wina zwierząt, tak zostało to pomyślane czy zaprogramowane i z tym nic nie zrobimy. Nie zrobimy na naszym tu poziomie, ale przyjdzie czas, gdy nie będziemy chcieli i nie zgodzimy się na istnienie w świecie o takich wibracjach i z poziomu konstrukcji rzeczywistości znajdziemy inne rozwiązania, inne cechy, być może inne konstrukcje organizmów, które pozwolą istnieniu jako świadomości doświadczać mnogości doświadczeń, ale bez agresji, bez zabijania, zjadania siebie nawzajem. Swoją drogą te zwierzęce cechy występują i dobrze się mają na ludzkim poziomie. Prawo silniejszego fizycznie, czy takiego, który ma władzę i chce wszystko i wszystkich podporządkować pod siebie i swoje interesy kosztem wszystkiego, co na zewnątrz. Jest wiele do naprawienia i zmiany w naszym świecie. Istnieją wyższe poziomy wibracyjne w rzeczywistości, gdzie wygląda wszystko inaczej. Świadomości skupiają się na kreatywności i różnorodności. Różnorodność kreacji to jest bogactwo, z jakiego słyną takie poziomy. Nie ma tam granic czy wojen, nie ma śmierci czy chorób, ciemnych interesów i władzy, jaką znamy na Ziemi. Ja wiem, że brzmi to pięknie, ale gdyby świadomość z ciała naszego świata od razu natychmiast przenieść tam, to nie mogłaby wytrzymać braku tych negatywnych emocji, w jakich teraz pływa. Dlatego jest to stopniowy proces zwiększania wibracji Ziemi i każdego organizmu na niej. Te, które za tym nie nadążają, po prostu stąd znikają. Tylko od prędkości rozwoju świadomości zależy to, czy jest ona gotowa po odejściu z tego świata udać się i utrzymać na wyższym poziomie, czy też potrzebuje uczestniczyć w powolnym procesie podnoszenia wibracji do tych bliższych miłości i kreatywności.